Siema, witam was w kolejnym materiale na tym kanale. Dzisiaj wam pokażę nowszą wersję działek. Działki, które oglądaliście prawdopodobnie w moich poprzednich odcinkach. Dzisiaj ją mega zaktualizowałem, a w sumie napisałem od nowa. Są nowe funkcje, jest wszystko zmienione, wszystko jest odświeżone, więc pierwsza komenda to jaką będzie, to piszę ukośnik działka, ale zanim to napiszę, to chcę was zaprosić w niedzielę o 18 na start edycji survixcraft.pl. Pierwsza część tego odcinku będzie prezentacja tego pluginu dla chętnych. W komentarzu będzie mój Discord, jeżeli ktoś będzie chciał porozmawiać w tej kwestii. A druga część to będę opowiadał nowości na serwerze survixcraft.pl. No i można zaczynać. Dobra, więc wpisuję ukośnik działka. Mamy craftowanie działki. Już nie trzeba craftować działki w craftingu, tylko po prostu wpisujesz ukośnik działka, tutaj klikasz, aby to wyprodukować. No i zaczynamy to craftować, trwa to 5 sekund. No i mamy wykraftowany blok działki, więc możemy to postawić. Tutaj ten gracz będzie nam potrzebny. Więc tak, więc stawiamy. Postawiłem działkę dla Super VIPa, bo mam taką permisję. Działka dla gracz, Super VIP i VIP. Więc tak, i tu się dzieje magia. Nie ma żadnych komend oprócz ukośnik działka. Wpisuję ukośnik działka i mamy ładne GUI. Mamy informację o działce, ustawienia działki, zarządzanie członkami działki, zmień właściciela działki, usuń działkę i teleportację do działki. I rzecz, która najbardziej mi się podoba w tym pluginie, to jest to, że można zmienić nazwę swojej działki. Będziemy iść tak rubrykami, zaczynamy od informacji o działce. Tutaj możemy nazwać swoją działkę i nam w sumie daje informację, jak się nasza działka nazywa. Później mamy liczbę graczy na naszej działce, czyli ja też się w to liczę, więc jest na razie jedna osoba. Tutaj masz koordynaty swojej działki i datę założenia działki. Zobaczcie, jak można zmienić nazwę swojej działki. Przecież to jest niewiarygodne. Stanowski. I nazywamy swoją działkę Stanowski. Klikamy to i jest zmieniona. Stanowski to jest niesamowite. Tak się tym jaram. Ale później są już ustawienia działki, czyli tutaj mamy na przykład możemy włączyć stawianie bloków albo wyłączyć przez tych innych graczy, którzy nie są dodani. Możemy włączyć niszczenie, możemy wyłączyć player versus animals, czyli że gracze nie mogą uderzać zwierząt. Tutaj jest teraz, że włączone zwierzęta mogą otrzymać, więc to wyłączymy.
Pokażę wam, że na przykład krówka nie może otrzymywać obrażeń. Nie może, a jak to teraz zmienię, to będę mógł. Więc na tym to wszystko polega. Tutaj mamy PvP między graczami, czyli to znaczy dosłownie player versus player. Mamy później teleportowanie, że można używać chorusów i perły na terenie działki. Może, że ktoś nam może ingerować w piecyki, skrzynki i tym podobne. Później, że ktoś może, że można stawiać na działce wodę albo lawę. No i to tyle mamy z ustawieniami naszej działki. Jest 8 ustawień, myślę, że to nawet sporo. I teraz się zaczyna magia. Mamy zarządzanie członkami działki. Tutaj nam pokazuje wszystkich aktywnych graczy na serwerze, czyli to jestem ja, Mateuszek, czyli właściciel działki i tutaj jest jakiś gracz, najlepszy serwer. Status w twojej działce jest niedodany, więc teraz klikniemy lewy przycisk myszy, aby dodać gracza i od razu się nam dodaje. Możemy go usunąć, dodać, usunąć, dodać, tylko dodamy. Tutaj pokazuje nam liczbę graczy na twojej działce, wynosi 2, no bo dodaliśmy. I teraz możemy, jak już tego typa dodaliśmy, możemy zmienić właściciela działki. Jak przytrzymamy Shift i lewy przycisk myszy, to no po prostu to stracimy działkę i niestety ten będzie miał właściciela. Więc możemy to teraz zrobić w ramach testu. Pyk. Mamy admina, więc mogę niszczyć na działce. Tutaj jest. Więc tutaj jest znowu GUI, gdzie mogę stworzyć działkę, więc znowu ją tworzymy. A już, no widzicie, ja już nie mam diamentów, kobla i bloku żelaza, niestety. No więc odchodzimy dalej, bo tutaj jak widać nie można postawić działki bez za blisko innego gracza. Więc idziemy sobie dalej. O. I jak widzicie, gdy opuszczamy teren albo wchodzimy na jego teren, pokazuje się tutaj, że wkroczyłeś na teren najlepszy serwer. O, najlepszy serwer wyszedł z serwera. Dobra, spokojnie, spokojnie widzowie. Ja to już ogarniam. Loguję się. Pyk. Dobra. Co jest? Dobra, nieważne widzowie. Więc idziemy sobie dalej. Uuu, ale ładna góra. Nowy generator widzowie. Więc tak. Pyk, stawiamy ukośnik działka, więc dodamy tego gracza, wracamy. Zmieniamy właściciela działki. A on wyszedł z serwera.
On musi być online, żeby zmienić właściciela i także go usunąć. Więc tak, jest już na serwerze. Dodajemy go, jest dodany. Chodzimy na zmień właściciela, klikamy lewy przycisk shift. Ten gracz posiada już inną działkę, więc niestety nie możemy. I teraz kolejna super opcja, czyli teleportacja na działkę. Ostatnio się skarżyliście, że gracze podczas na przykład jakiejś klepy, podczas PvP po prostu klika, wpisuje komendę działka teleport i teleportuje na działkę i się może ruszać. Teraz jest to naprawione. Klikasz tak, masz slowa i nic nie widzisz wokół siebie i nic nie możesz zrobić. Możesz tylko skakać. I to w sumie nic nie daje i teleport trwa aż 10 sekund. Tepa nas na środek działeczki, czyli tutaj jest nasz środek. Pięknie, mi się to podoba. I ostatnią już funkcją w naszej działce jest usuń działkę. Klikamy lewy przycisk myszy i przytrzymujemy shift. Ona się usuwa. Jak widzimy, wpisujemy ukośnik działkę, to już jej nie mamy. Dobra, więc część pierwsza została zakończona, to jest nasz cały plugin. Oczywiście cały plugin jest edytowalny, chyba tak to się mówi, edytowalny. Możecie ingerować w niego poprzez config, możecie zmieniać jakieś flagi, w czyjejś działce można dodać przez config kogoś, można zwiększyć wielkość działek. To jest wszystko do zrobienia. Dobra, więc przechodzimy do drugiej części, czyli idziemy na spawna, przedstawiamy wam to wszystko, sobie tutaj wyczyszczę ekwipunek. Gdy wbijecie na serwer, pojawiacie się aż tutaj. Idziecie sobie dalej, tu jestem ja, właściciel, to takie bzdety, które nikogo nie interesują. Więc pójdziemy tutaj. Informacja o chest shopach, sobie to przeczytacie, bo można tworzyć sklepy. Tutaj macie targ, możecie stawiać swoje sklepy właśnie tam po przeczytaniu instrukcji. Możecie tutaj sobie kliknąć i stawiać, zrobić swój sklep. Tutaj nic na razie nie ma. Tutaj są... To jest w sumie taki domek, ale tam tutaj nic nie znaczy. Tutaj są informacje o rangach. Więc zejdziemy sobie tutaj. Gdzie my teraz dojdziemy? O, informacje o działce. Tutaj taki macie crafting, macie tu wszystko ładnie wyjaśnione. Skrzynia dla biednych, <laughs> akurat nic nie ma, bo jesteście biedni. Regulamin serwera to jest skrzynia zwycięzcy, skrzynia początków. Pięknie.
To tutaj macie skup, możecie sprzedawać itemki, aby zarabiać. Tutaj co jest? Tutaj nic nie ma. Ale pójdziemy teraz po warpach, bo sam <laughs> nie ogarniam. Warp działka chyba nikogo nie interesuje. Byliśmy tam, też byliśmy parkour. Mogę w sumie pokazać parkour. Coś takiego jest. Więc spróbujemy go teraz na szybciocha przejść. No niestety nie udało się. No a więc idziemy do kolejnego warpa i to jest warp punkty. Więc tak. Gdy gracie na serwerze, co jakiś czas przydzielają wam się punkty. Możecie sprawdzić swój profil. Jest ukośnik profil, możecie sprawdzić, ile masz punktów za granie, kiedy dołączyłeś na serwer pierwszy raz i ile wykopałeś rud diamentów. Tutaj jeszcze będzie ile wykopałeś netherite'u. Ale to będzie na starcie wszyściutko i punkty możecie wymieniać na nowe itemki. Mamy tutaj handlarza. Witaj, jestem handlarzem. U mnie możesz zakupić przeróżne rzeczy. Sprawdźmy ofertę. Tutaj to też nam pokazuje, ile mamy punktów. Można kupić 10 diamentów, netherite, zmiana niku. Zmieniamy co kilka dni. Możliwość zmieniania niku. Możemy beacon kupić, kilo fortunka 5, to będzie kilo fortunka 6, więc spokojnie. Odłamek działki. 200 na 200 to jest, puch, to jest niesamowite. I żeby skraftować tą działkę, potrzeba aż 9 odłamków. I Paysafe Card za 30 zł, 8400 punktów. Więc idziemy dalej, zobaczymy, co nam jeszcze zostało. Regulamin RTP, sklep. Chyba nie, zostało nam tylko RTP. Więc jest tutaj na działce, na jakiej działce jest na statku, bardzo ładny RTP, bardzo polecam. Spawn ogółem jest zarąbisty, zobaczcie na niego, przecież to jest cudo. Jestem taki dumny z tego spawnu, że ja pierdzielę. Dobra widzowie, zapraszam was w niedzielę na 18. Start serwer survixcraft.pl. Ja wam dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.